Dzień dobry. W dzisiejszym czwartym już odcinku Soboty z Pertynem dwie światowe premiery. Światowe jak światowe, obie odbyły się w Polsce. Jedna była i wyczekiwana, i zapowiadana, druga zupełnie znienacka, za to z bardzo interesującymi okolicznościami przyrody i otaczającymi. Ale chyba lepiej będzie, jeżeli sami to obejrzycie. Przed Wami Hyundai Ioniq 5 i Toyota Yaris Cross. Zapraszam. Jestem na polskiej prezentacji najnowszego dziecka koreańskiego koncernu Hyundai. To jest oczywiście techniczny bliźniak Kia EV6, czy też IV6. Nazywajcie to jak chcecie. To się nazywa Ioniq 5. Kapitalne auto. Technicznie dokładnie takie samo jak Kia, którą Wam już prezentowałem. O zupełnie, kompletnie, totalnie innym designie, ale najwyraźniej skierowane do zupełnie innego klienta. Zaczynamy się od niespełna 190 tysięcy złotych, a kończymy na 260. Samochód od 170 do 305 koni mechanicznych z napędem tylnym lub na 4 koła. Samochód, który minimum 400 km przejedzie na jednym ładowaniu baterii, a maksymalnie użytkowany tylko w mieście ponad 600. Czy rzeczywiście Koreańczycy znaleźli świętego Grala elektromobilności? Nie wiem, trudno mi na to odpowiedzieć. Podobnie jak Kia, tak i Hyundai ma w topowej wersji przy pojemności energetycznej akumulatorów 73 kWh ma prawie 700 kg baterii na pokładzie, co oznacza niestety, no tak, wiem, nisko położony środek ciężkości, ale ten nisko położony środek ciężkości tak naprawdę oznacza, że samochód jest po prostu bardzo, bardzo ciężki i nawet jeżeli ma tak ogromną moc, to pozostaje ciężki. Z tym, że to auto ma mnóstwo argumentów wykraczających daleko poza kwestię parametrów technicznych, poza kwestię przyspieszeń. Bo na przykład mamy tutaj po raz pierwszy obok Kii po Porsche Taycanie 800-woltową instalację elektryczną na pokładzie. A to oznacza, że poza Porsche Taycan tylko dwa koreańskie samochody mogą być ładowane przez najszybsze na rynku ładowarki. Warto sobie to uświadomić, jak błyskawicznie Koreańczycy pokonali tę przepaść, która ich kiedyś dzieliła od najlepszych. Teraz najlepsi muszą gonić Koreańczyków. Resztę Wam opowiem z offu tak zwanego oraz z wnętrza samochodu. Zapraszam. No i jesteśmy w zupełnie innego typu wnętrzu niż w bliźniaczej Kii. Tu jest no, głównie absolutny minimalizm, co się trochę nie mieści w głowie, biorąc pod uwagę, jak dalece Hyundai odszedł od swoich dotychczasowych, wciąż obecnych na rynku przecież, samochodów, gdzie fizycznych przycisków było mnóstwo. Teraz mamy no, coś, co Le Corbusiera w architekturze wprowadziłoby chyba w ekstazę. Coś niesamowitego. Pytanie, czy to daje taki efekt, jaki chcieli uzyskać twórcy, a więc czy to jest wystarczająco eleganckie, czy to jest wystarczająco jednocześnie ekscytujące dla potencjalnych klientów. Muszę powiedzieć, że tak jak miałem potężne wątpliwości w przypadku Kii, tu ich nie mam, bo zarówno design zewnętrzny, oscylujący między Lancią Deltą Integrale, przyjrzyjcie się tej sylwetce, a Alfą Romeo Zagato, no to jest coś, to są wzorce, do których rzeczywiście warto sięgać. A jeśli chodzi o wnętrze, no cóż, mam skojarzenia tylko i wyłącznie z niektórymi naprawdę awangardowymi prototypami z lat 90. XX wieku. Ale to jest na serio, bo ten akurat samochód, w którym siedzę, Jako pierwszy sprowadzony do Polski już jest sprzedany. On ma już swojego klienta. Znam go bardzo dawno i bardzo dobrze. I mu cholernie zazdroszczę w tym momencie. A jest to wersja topowa, z topowym napędem, czyli mówimy o aucie rozpędzającym się do setki poniżej 4 sekund. Samochód z tym technicznym oprzyrządowaniem występuje w dwóch wersjach. Z napędem tylko na oś tylną i z napędem na cztery koła. Różnica mocy jest bardzo duża, bo wynosi 90 koni mechanicznych, ale ona w przypadku samochodów elektrycznych jest liczona zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej to się postrzega, bo silnik elektryczny rozwinie taką moc, jaką mu pozwolimy rozwinąć, dostarczając mu energię. Tu mamy 73 kWh w akumulatorach, które w przypadku słabszego, tylko tylnonapędowego auta 215-konnego wystarczają na zasięg o przeszło 80 km większy niż w przypadku tej wersji. Warto zawsze o tym pamiętać. Mnie brakuje w ofercie Hyundai'a dotyczącej Ioniqa 5 czegoś pomiędzy, żebym mógł mieć na przykład słabsze auto, ale z dwoma silnikami, żeby mieć jednak napęd na cztery koła. Nie wiem. Nie wiem. Wiem jedno. W tym wnętrzu czuję się bardzo dobrze, dużo lepiej niż w Kii, aczkolwiek, no, nie ma takiego ideału, który nie mógłby być bardziej idealny. Niezwykle praktycznie rozbudowane wnętrze z przesuwnymi, nie tylko szuflada jest przesuwna, przesuwna jest cała konsola środkowa, przesuwna jest tylna kanapa, a kierowca może sam tym sterować. O, a jednocześnie żaden ze schowków nie jest flokowany. No nie wiem, trochę to jest dziwne najzwyczajniej w świecie.
Ale wiecie co? Strasznie się staram, jestem tutaj już ponad 2 godziny. Strasznie się staram i nie wymyśliłem jeszcze żadnej innej wady. A jestem wręcz zachwycony konsekwencją designerów, ponieważ motyw piksela, który akurat w przypadku Ioniqa ma być dominujący, tutaj jest stosowany wszędzie, ale przy wszechobecności nie ma cienia nachalności. On się nie narzuca. Ale lampy przednie, lampy tylne, wewnątrz, w drzwiach, w kierownicy, wszędzie jest ten motyw. O, ale żeby go zobaczyć, to trzeba naprawdę poszukać. To się nie rzuca w oczy. Fascynujące. Chapeau bas. Podobno auto się wybitnie prowadzi, nie tylko w sensie zrywu na wprost. Podobno jest bardzo praktyczne również dla pasażerów. No cóż, 520 litrów bagażnika, przyzwoicie biorąc pod uwagę, że tam pod podłogą jest cały główny zespół napędowy, bo z przodu jest tylko drugi silnik. Podobnie jak w Kii, przednie fotele się rozkładają zupełnie do leżenia. Co oczywiście prowokuje do dowcipów w rodzaju, no tak, podjeżdżamy pod ładowarkę i coś trzeba robić, więc można się zdrzemnąć. Ale nie zapominajmy o tym, co już powiedziałem. To jest jeden z trzech zaledwie modeli obecnych na rynku, które można ładować najpotężniejszymi ładowarkami. Więc to ładowanie nie będzie trwało dużo, bo wystarczy 5 minut na doładowanie 100 km. Jeżeli się dorwiemy do takiej ładowarki oczywiście. Pytanie, czy to wszystko razem będzie naprawdę na tyle praktyczne, na tyle bezawaryjne, na tyle bezproblemowe, żeby podbić rynek. Hyundai ma ogromne plany dotyczące elektromobilności. Bądź co bądź jest jedną z raptem dwóch firm na świecie, które równolegle, bez żadnego forowania, promowania jednej z tych dwóch, tych polityk, jednocześnie rozwija elektromobilność opartą na akumulatorach i na wodorze.
Niektórzy potrafią. Jestem naprawdę zafascynowany. Zobaczymy, co z tego będzie, ale nie mogę się doczekać pierwszych jazd. Doczekaliśmy się wreszcie, chociaż jest to całkowicie nieoficjalne i przedpremierowe. Od razu Wam powiem, to co stoi obok mnie jest co prawda z wyglądu pełnoprawnym, wspaniałym, produkcyjnym samochodem, ale rzeczywistość skrzeczy. Kazano mi bardzo delikatnie się obchodzić z każdym elementem, bo wszystko może odpaść. To jest naprawdę przedprodukcyjne. Do tego stopnia, że Toyota Motor Polska otrzymała bezwzględne polecenie zezłomowania tego samochodu zaraz po tej prezentacji w Polsce. Co to jest? Jest to oczywiście Toyota Yaris Cross, czyli crossover najpopularniejszego auta w segmencie B. Pytanie, czy jako crossover Yaris również zostanie królem segmentu. Cenowo nie będzie to najłatwiejsze, bo najbliższy rywal z Korei, czyli model Bayon, zaczyna się o 13 tysięcy złotych niżej od tego pojazdu. Więc czym Toyota będzie walczyć? Czym poza większymi o 7 do 10% od bazowej wersji Yarisa kołami, przy identycznym rozstawie osi, większym, dużo, dużo większym o 100 litrów bagażniku. W tej wersji bagażnik się otwiera elektrycznie, ale to jest wersja absolutnie topowa, Premier Edition, która cennikowo ląduje w okolicach 130 tysięcy i więcej, ale bagażnik jest szaleńczy, bo bagażnik nie tylko ma podwójną podłogę, do czego już się przyzwyczailiśmy, ale ta podwójna podłoga jest również dzielona. Dzielona, w związku z czym można naprawdę tutaj szaleć z chowaniem różnych różności. A poza tym, no, bagażnik jest naprawdę bardzo duży, mimo że to również jest wersja, uwaga, czteronapędowa. I tym się różni najbardziej Yaris Cross od rywali, bo w segmencie B auta czteronapędowego typu crossover nie dostaniemy. Jasne, to nie jest napęd mechaniczny, to jest napęd Nie tyle wirtualny, co funkcjonalny, ponieważ tylna oś dostaje za dopłatą 10 tysięcy złotych dodatkowy silnik elektryczny. Niemniej moc łączna podawana jest dokładnie taka sama, czyli dla hybrydy 116 koni mechanicznych i nieokreślony moment obrotowy, ponieważ jak wiadomo w przypadku hybrydowego, synergicznego zespołu napędowego Toyoty, dokładnie takiego samego jak w Yarisie, czyli tego, który jest produkowany w Polsce pod Wałbrzychem, wielkość momentu obrotowego jest nie do ustalenia. O tym decyduje w każdej sekundzie komputer. Czy ty się możesz uspokoić? Cicho. Wnętrze to jest po prostu Yaris. Kierownica, fotele, konsola środkowa, wszelkiego rodzaju przełączniki, przyciski, również w konsoli centralnej. Ale są ogromne różnice. Po pierwsze, wyświetlacz główny, czyli zestaw wskaźników, to już jest zupełnie inna historia. A tablet na środku, akurat w tym przypadku, tej wersji, to jest najnowsza wersja multimediów, która obejmuje między innymi bezprzewodowy Apple CarPlay. Ale to tylko w topowej wersji. W poniższych można to w drugiej od góry dokupić, a we wszystkich niżej jest to, co mamy w tej chwili w Yarisie. I teraz uważajcie, bo pozycja za kierownicą, jak się to wyłącza, przepraszam, to się trzeba nauczyć. Jeszcze nie miałem do czynienia z tym... Dobra, jedziemy stąd. O, jeszcze nie miałem do czynienia z tymi multimediami. Jest jeszcze jedna ogromna, bardzo ważna różnica wobec Yarisa. Mianowicie tu mamy regulację podparcia lędźwiowego. Ale to jeszcze nie wszystko. Ona jest elektryczna. No dobrze, nie ma jej w zupełnie bazowym modelu za 73 tysiące złotych. Ale w każdym modelu wyżej jest, a w najwyższym mamy jeszcze head-up display, dokładnie taki sam jak w zwykłym Yarisie, ale już w zwykłym Yarisie to było sensacyjne, że coś takiego może być. Oczywiście możemy mieć również zestaw nagłaśniający JBL-a bardzo wysokiej klasy. A to, czego nie wiem i co mnie najbardziej kręci, to jest kwestia, jak to będzie jeździło. Bo mamy o 2,5 cm większy prześwit. Z 14,5 do 17 cm. Przy większych kołach i nawet tylko przednim napędzie. To oznacza jedno. Samochód będzie jeszcze dzielniejszy, będzie miał jeszcze <clears throat> większy dystans do niedoskonałości podłoża.
Zwykły Yaris radzi sobie całkiem dobrze z resorowaniem. Podejrzewam, że tu będzie wręcz znakomicie. A jak cenowo? No, <clears throat> łatwo nie będzie, bo no 73 tysiące to jest, tak jak powiedziałem, o 13 tysięcy powyżej najbliższego rywala, czyli Hyundai'a Bayon. Natomiast topowo taka wersja jak to, nawet z taką kolorystyką, to jest 132. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze wyposażony Yaris Cross. Bez wygłupów, ale bardzo dobrze wyposażony, już z nowymi multimediami. To jest 103-104 tysiące. Plus dychę, jeśli chcemy mieć napęd na tył również. Niestety, o ile pochodzenie zespołu napędowego, tego pod maską, którego Wam nie pokażę, bo maska może odpaść, jest oczywiste, to jest spod Wałbrzycha, o tyle jeśli chodzi o silnik elektryczny napędzający tylną oś w wersji AWDI, niestety nie wiem skąd pochodzi, gdzie jest produkowany, ani nawet jakiego typu silnikiem elektrycznym jest. Chociaż znając Toyotę, będzie to synchroniczny silnik. Zresztą on ma się dołączać jak najszybciej i dawać bardzo dużo momentu obrotowego. W skrajnym przypadku nawet 60% napędu będzie szło z tylnej osi wobec 40% z przedniej. Więc naprawdę będzie czym jechać. Tym bardziej, że mówimy o samochodzie, w którym może się pojawić czysto elektroniczny, ale jednak tryb terenowy. Ja bym to podsumował w ten sposób. Auto jest śliczne, co widzicie już w tej chwili na banerach przy głównych drogach przelotowych. Wygląda na to, że technicznie będzie również miało zdecydowanie większość rywali pod sobą. Cenowo, no cóż, lekko nie będzie, ale nikt nie każe kupować topowych wersji. Niemniej, to czego się wszyscy obawiali, czyli że auto segmentu B będzie kosztowało tyle, co crossover segmentu C, czyli Toyota CHR, to nieprawda. Bo to będzie w okolicach 15 do nawet 20 tysięcy mniej. Przy czym Yaris Cross ma mnóstwo zalet w porównaniu z CHR-em, chociaż ma słabsze, mniejsze silniki, ale ma na przykład z tylnego siedzenia pełną widoczność, a bagażnik ma większy niż CHR.
Produkcja zaczyna się w lipcu, tego zwykłego benzynowego. Produkcja hybrydy zaczyna się dopiero w końcu sierpnia, kiedy kończą się w całej Europie urlopy branży motoryzacyjnej. Dni otwarte u dealerów to jest początek października dopiero. Ale jak znam życie, to już od połowy września ci, którzy naprawdę chcą, będą mogli obejrzeć to auto, a może nawet się nim przejechać. Ja jestem wśród nich. Dziękuję, do widzenia.
A my zaczynamy właśnie.